No i dobra, udało mi się go odpalić, odpowietrzyć. Jest odpowietrzony, no niestety bez samostartu się nie obeszło i drugiej osoby. No był strasznie zapowietrzony, tyle pęcherzyków szło, ale udało mi się. Odpala. Jeszcze nie wiem, nie testowałem mocy. Czy ta pompa puści mi, bo to jest od 163, a ja mam 180 BAU. Nie wiem, bo tam niektóre pompy miały limiter w sobie. Nie puszczały więcej koni jak 163. To jeszcze ciekawostka od napinacza. Tak jak ja w tym przypadku sobie wziąłem, poluzowałem pas przedni, odchyliłem, to o, klucz sobie dorobiłem, 21 to jest. A wygiętego oczkowego no ciężko z takim kluczem, no to praktycznie nikt nie ma, ja sam nie posiadam, no musiałem takowy sobie dorobić, sobie zespawałem. Tu kawałek amortyzatora. No i pięknie pyk i dziurka jest na imbus. Ogólnie chodzić chodzi, odpala. No wczoraj to już byłem <laughs> zrujnowany, ale tak myślałem, że to jest odpowietrzenie. Jak widzicie, chodzić chodzi. No niestety tą zobaczę. Ładnie, równiutko. Ładnie, równiutko. Gdzie ona jest? No to jest ta od 180. No tutaj na pewno jest problem, bo to nastawnik. Tak mi się wydaje, że tu wszystko jest ten, który steruje pompą. Pompa na pewno jest dobra. Pokazywał błąd nastawnika dawki, czy coś takiego. No co, wyślę ją na pewno na regenerację. Tą pompę, co mam od 163, była regenerowana. Nie wiem, ile była na niej jeżdżone, ale dobra, niech to trochę pochodzi. Później może jeszcze wrzucę jak z jazdy, czy to idzie tak, jak ma iść na te 230, czy to idzie na 163.
Siema, siemano. Jak mówiłem, wrzucę filmik już po wymianie pompy. Auto jeździ, odpala. Pompę wrzuciłem od 163 konie auta. No i tak jak myślałem, ta pompa też ma w sobie limiter i nie puszcza mi tyle koni, ile miałem na tamtej pompie od 180 BAU oryginalnie. No i no, auto przyspieszać przyspiesza, ale to nie jest to, co powinno być. Czuję, że jest spadek tej mocy, nie ma tak jak powinno być. Myślałem, że może wrzucę jakiś taki właśnie filmik, jak sobie jeszcze z jazdy, o, tak to nazwijmy. Co, auto na przelocie jest po programie. Jest po programie na oryginalnej pompie od 180 BAU. Auto zrobione na 230 koni. Dobrze leci. No teraz czuję, że to nie jest to. Ale tamtą pompę wyślę do regeneracji. No ogólnie sama pompa tamta jest sobie dobra. Tylko cały ten nastawnik, ten cały ten panel u góry, co się na niej znajduje, to on tam pewnie zawinił. Patrzyłem na internecie, można kupić oryginalne buszowskie po 400 tam złotych. Ale nie chciałbym sobie tam brać się za wymianę tego sam. Wolę to oddać firmie, niech już całkiem sprawdzi tą pompę. Niech to co do wymiany, to do wymiany, bo tamta pompa na pewno nic z nią nie było robione. Tutaj oryginalnie miałem silnik też 161 BFC, 163, przepraszam, BFC, ale po prostu kupiłem drugie całe auto i z Małysza kupiłem po prostu, z Małysza wrzuciłem silnik właśnie ten 180 BAU i też mi ciężko palił, palił normalnie jak były mrozy, tylko że strasznie kopcił przy odpalaniu. No i tu rozkręciłem świecę, wyjąłem. Oczywiście wszystkie świece były spalone.
No i jeszcze oryginalne. Oryginalne takie jak wyjechały z serwisu, także no tutaj w tym silniku praktycznie tutaj oprócz pewnie rozrządu to nic nie było ruszane innego. Silnik w dobrej kondycji. Pompa też pewnie nic nie było z nią robione, bo widać wszystko jest oryginalne. No ale no już w końcu padła. Na tamtym wrzuciłem gdzieś z 2 lata temu, gdzieś jakoś tak, może nawet więcej, wrzuciłem silnik właśnie ten, jak robiłem swapa. Co ja chciałem powiedzieć? Wrzuciłem silnik. No i co? No i jajco, no. Zapomniałem, co chciałem powiedzieć. Kurwa, co ja chciałem powiedzieć? Dobra, never mind. No i wrzuciłem silnik, no i aha, wrzuciłem silnik i tam na Małyszu miał przejechane 240 chyba, albo 260 tysięcy, nie pamiętam dokładnie, bądź nawet 220 parę tysięcy miał najechane. No ja zrobiłem gdzieś 30 tysięcy, 40 może na tym silniku. Może nawet nie, no trochę przegiąłem, mniej. No to no miało prawo się, tak, zesrać, jeżeli chodzi o pompę, jak nic nie było ruszane i w ogóle. Ogólnie z jednostki jestem zadowolony z tych 2,5. Dużo tutaj się znajdzie ludzi, co po prostu nie lubi tych silników, bo się psują, bo ta pompa, bo to tamto, bo to sramto. No ale jak dopuszczali do takiego stanu, jedna rzecz padała, druga, trzecia, czwarta, robili na sztukę, aby jeździło, później to wtrafiało w ręce innych użytkowników, także nie dziwię się, że później ktoś brał, chujowe paliwo lał, chujowy olej i później trafiało do jakiegoś chłopa i on kupywał i a śmieć się psuje, śmieć się tamto robi, tak? To nie dziwię się, że taką opinię mają te silniki. Ja na tamtym silniku jeździłem no, z 6 lat ponad gdzieś jeździłem, na tym 163 BFC. 6 lat jeździłem i tylko oleje wymieniałem. Bezawaryjnie. No i do czasu aż alternator mi padł. Rozebrałem przednią ściankę, żeby się do niego dostać, normalny mieć dostęp, nie kombinować tam, bo też da radę wyjąć alternator, ale trzeba się trochę, i to z podnośnika najlepiej, trzeba się trochę natrudzić tam.
No i miałem, mówię od razu rozrząd, mówię, wymienię. No, porozbierałem, powyczyszczałem silnik, wszystko. Też były jakieś wycieki już. No ale mówię, no ponad 6 lat jeździłem, też nic nie robiłem. Auto kupiłem w sumie, przód walone było. I też na sztukę złożyli to, lampy oryginalnie ksenonowe powinny być, wrzucili jakieś najtańsze, wszystko ten. Teraz składam to auto do kupy. W sumie środek już też wrzuciłem Recaro czarne. Ksenony już ma założone. Teraz tylko zderzak pod ksenony będę zmieniał, dwa błotniki przednie będę wymieniał, bo ruda jest. Także nie chcę tam kitu ani nic, chcę to zrobić tak ładnie, żeby to było. <clears throat> Na drzwiach mi też purchelki wychodzą, ale drzwi będę chciał jakieś kupić nowe, ale nie o tym mowa. Auto ogólnie będę zmieniał kolor. No i tak jeździłem bezawaryjnie na tamtym silniku i zadowolony byłem jak i z tamtego, no i jak z tego jestem zadowolony. No. Auto na dzień dzisiejszy jeździ. Skrzynia jeszcze do wymiany, znaczy do wymiany łożysko, bo wyje przy wyższych obrotach. Teraz nie wiem, czy dać do chłopa, bo mam chłopa, który zregeneruje to wszystko tam. Daje roczną gwarancję. Albo kupię po prostu już z jakiejś tam firmy całą wyregenerowaną. Także zobaczę. Gościu chce ode mnie 1000 zł, a taką wyregenerowaną przez jakąś tam firmę, też z roczną chyba gwarancją albo dwuletnią, już nie pamiętam. To jest tak w granicach 1600 do 2000 i plus moją skrzynię będę musiał dać. No i jak to wszystko porobię, czyli lakierowanie, tą skrzynię wymienię. No i tamtą pompę będę chciał zregenerować, no i wrzucić taka, jaka powinna być. Ta niech se będzie awaryjna, auto jechać jedzie. No i auto będzie odpicowane. Na razie nic nowszego nie chcę. Oto nowe auto, nowy problem. No już wiadomo, jaką bym chciał? C7 najlepiej bym chciał, ale nie stać mnie na razie na C7. C6, zawsze chciałem też C6 mieć, ale jakoś nie. Zostaję na razie przy C5. Już mam ją prawie 9 lat będzie. I nie narzekam na to auto. Zawieszenie też komfortowe. No ale to ci, co mają, dbają, jeżdżą tymi autami, to wiedzą, o czym mówię. Nie wiem, jak tam się nagrywa, bo nie widzę. No, zaraz zobaczycie, jak to przyspiesza w ogóle. Jak to idzie.
Co jest czerwone? Czerwone. A, co mogę jeszcze dodać? Problemy miałem na początku, w sumie na początku, no gdzieś po 3 latach, 4 z zegarami. Źle paliwo mi pokazywało. Później temperatura mi wskakiwała do 120 stopni, to później w tryb awaryjny się włączał. Już nie miał tyle mocy. Nie wiedziałem, o co chodzi. Okazało się, poczytałem, pogooglowałem, że to jaggery mogą być. Oczywiście miałem jaggery. Tamte były pół FIS. Wymieniłem na VDO z full fisem. Było trochę tam rzeźby, popodłączać to wszystko, piny, nie piny. Także no prawie większe pół dnia mi zajęło to wszystko, ale ogarnąłem. Fisik działa, chodzi, działa. Jeszcze co zrobiłem, to mocniejsze LEDy dałem, bo oczywiście w dzień nic nie widać. Na oryginalnych LEDach czy się pali, czy się nie pali. Teraz ładnie widać w dzień, jak i w nocy. No. Autem jeżdżę tak jak jeżdżę, nie oszczędzam nic, ani nic. Kiedy chcę sobie coś tam przydeptać, to sobie przydeptam, kiedy nie, to nie. Także o, słyszę skrzynię właśnie. Nie wiem, czy to będzie słychać na filmie. O, słychać, słychać. Ale no nie przejmuję się tym, bo i tak będzie szła do regeneracji. Albo tak, albo tak. No autko coś tam przyspiesza, ale to nie jest to, nie czuję tej pełnej mocy, co miałem na tamtej pompie.
Trudno, wyregeneruję. Będę musiał ją znowu założyć, a i tak będę ściągał cały pas, bo pas chcę drugi, bo też mam pęknięty w jednym miejscu. Pas drugi będę ściągał, to wtedy sobie będę miał dobry dostęp do tego wszystkiego i sobie ją po prostu wymienię. Panek. No i dobra. Kończymy.